Siema, z tej strony MrMyszor, a to jest kolejny odcinek Let's Play WoT. <clears throat> Dzisiaj pokażę wam bitwę Isem, czyli Józiem Stalinem. <clears throat> Sorki, że tak dziwnie mówię, ale jestem troszeczkę chory. Ale na to nie zwracajcie uwagi. No dobra. Z tego co widzimy, jestem jedyną siódemką w naszej drużynie. No, czyli słodko. W przeciwnej drużynie jest tylko T29. Okej. Mapka to Ensk, czyli moja chyba najmniej lubię właśnie tą mapkę. Tam jeszcze na początku pytałem Vki 28, czy ma złote pociski, bo jak wiadomo z haubicą na złotych pociskach, no to jest potęga po prostu. No ale powiedziała, że tak. No czyli słodziutko, słodziutko, naprawdę słodziutko. Od razu wam powiem, że to jest chyba moja najlepsza bitwa ogólnie w całej mojej, że tak powiem, historii WOTA. Mam XVM, a więc widzimy, jaki damage zadałem. No właśnie, teraz 375 ładnie w typa 58, czyli w nowego Hinola weszło. Tutaj się próbowałem kontować, jak widać ze skutkiem, tylko po prostu mi gąskę uszkodził. No, czyli dobrze, myślę, fajnie. Tutaj wyjechał chyba zupełnie o mnie. No i za 279 walnąłem go, przy okazji go zabijając. Tutaj ten Cromwell wystawia kawałek wieżyczki. No tutaj trochę ryzykuję strzelając, ale no jak widzieliśmy, ledwo, ledwo jakoś mi się udało go trafić. No już mamy 1000 damage'u. No czyli już taki wynik. Nawet, nawet. Tutaj ten Cromwell, no chyba też w ogóle zupełnie zapomniał o mnie. No tutaj chciałem już do końca przycelować, żeby jakiegoś kalafiora nie walnąć. Co ostatnio zdarza mi się bardzo często. Już mamy dwa fraksy na koncie. Tam widzę środkiem się przeciskają Churchille i inne główienka, pidziki jakieś. No więc chyba się wrócimy. Już tam 1166 damage'u jest. Także jest gitara. Teraz już nie wiem, czy nie miałem na ISie, chyba jeszcze nie miałem na 100% załogi. Ale obecnie już tam chyba mi brakuje tylko 6000 expa do ISA trzeciego. Tutaj się Churchill 1 nam pokazuje. Ale celuję w wieżyczkę, bo te Churchille naprawdę mają mocny pancerz na kadłubie. No ale niestety, no niziutki damage wylosowało. No cóż. Ale tam widzę, że się cofa jakoś, ale dobijemy go, dobijemy.
Już tam, a dobra, to kontynuuję, już mi tam chyba 6000 expa brakuje do ISA trzeciego. Także już kończę z nim przygody i chyba dopiero właściwie po 100 bitwach zacząłem doceniać Józia. Wcześniej grało mi się nim mocno przeciętnie. Z tego co widzicie, wożę są 4 gold pestki. No jak są teraz za kredyty, no to wożę jak mnie wrzuci na przykład... O, ale niziutki damage. Jak mnie na przykład wrzuci na dziewiątki, no to naprawdę te gold pestki bardzo się przydają. Na przykład takiego 7-5 jak się spotkam z nim, no to prawie że bez szans go przebić. Nawet już Tygrysa drugiego w daną płytę nie idzie przebić. Ach, no nie mam niestety w tej bitwie tylko szczęścia co do damage'u, do losowania. To tutaj T29 wyjeżdża. No cudem zrykoszetował na mnie. Ja już mam 2600 damage'u. Tutaj chyba ten Hummel we mnie wali, jak szalony. Tam nam okupują bazę. Ostatnio tylko zauważyłem w XVM taki jakiś błąd, że... To był no pechowy strzał, naprawdę za zero. Tutaj próbuję jakoś kontować się, no i ładnie kawując odbiłem. Tylko zauważyłem, co w XVM na przykład dwie osoby kapują, a on pokazuje, że 3+. No to trochę według mnie takie dziwne. Ja tutaj chyba wyjadę na tego kw-1s. Z tego co widzę, on mi chce na zadek wyjechać, co nie byłoby fajne, jakby mi jaką bombę przypakował. No to jeszcze dostałem od T29 chyba. Albo od Hummela. A, nie wiem. A tylko kw-1s zajęty chyba walką z kimś, z tym T52. Także spokojnie. Bam. Za 321. No niestety, no niziutki, taki niski damage mi losuje, że naprawdę, no i niestety tylko 3 fragi, a już mogłem mieć z tych fragów 5, gdyby mi po prostu damage lepszy wylosowało. Tutaj widzimy tego T1 Heavy na dobicie, ale już mówię, skupię ten celownik, jak mi ktoś zabierze go, to no, już do końca aż tak nie skupiałem. 4 fragi to już naprawdę fajny wyniczek, 2989 damage'u to już dla mnie to jest bardzo dużo. Pewnie kto inny powie tam, a tam tyle, co to tam jest. Teraz tutaj widziałem tutaj tego Hummela, to sobie po niego podążam. Tam nasi widzę kapują bazę. No i tutaj wjechał, widzę. No, przez to okienko chciałem trafić, ale coś mi się chyba nie uda. Teraz, no cholera no. Wkotka i myszka tak się bawi, że naprawdę...
Wyjedzie, wyjedzie, no nie wyjedzie, no. Holindrum. Tutaj szybciutko wyjadę, strzelę. O! Za zero, za zero, trafienie krytyczne, no po prostu... Po takich strzałach... O, widzę, ktoś mi gąskę tutaj zdjął, bardzo dobrze, bardzo dobrze. HT52. No ja za 188 dobiłem, 3177 damage'u. Dwa pociski tylko zostały, czyli prawie, że się wystrzelałem. W tej bitwie dostałem H 1177 doświadczenia, z tego co pamiętam. Odznaczeń żadnych, chociaż dostałbym snajpera, ale niestety 59-16 chyba tam oddał jeden strzał więcej celny ode mnie, no i snajpera no nie dostałem. Ale odznakę mistrzowską pierwszej klasy, jeśli dobrze pamiętam. No zresztą zobaczcie na screenach. No dobra, zapraszam do komentowania, subskrybowania, odwiedzania mojego kanału. Cześć!